Czy koalicja rządząca upadnie?
Czy, czy tak, czy wiemy, że już miłości nie ma, że już nie ma tych, tego patrzenia sobie w oczy, ach Władku, ach Włodku.
Ale czy jest kredyt hipoteczny, który utrzyma ich <laughs> wspólnie?
Tak, w sensie, czy, czy ta koalicja jest jeszcze w ogóle stabilna, nie? Czy ona się już tak trzęsie, że, że w posadach zaraz tutaj nam zadrży?
Ja myślę, że, myślę, że jest stabilna. Myślę, że to można powiedzieć. Znaczy, oczywiście ona się trzęsie i, i są duże tutaj jakieś ruchy sejsmiczne, ale um, myślę, że ten kredyt hipoteczny jest duży. I um, myślę, że w, to bardzo dobrze było widać na kampusie Polska Przyszłości, że ta, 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 to, co ich łączy, to jest to bycie przeciwko PiS. Tak jak myślę, że duża część na przykład ludzi w naszym wieku po prostu już, nie mówię, że zapomniała, że PiS rządził, ale już troszeczkę odłożyliśmy na bok to, że PiS był u władzy, teraz czas rozliczać ten rząd. To ja myślę, że oni jeszcze nie, oni jeszcze nie ruszyli z tego miejsca. To jeszcze jest nadal bardzo silne bycie antyPiS. I, i myślę, że to ich bardzo trzyma i mają świadomość tego, że, że tylko razem mogą to zrobić, ale mogę się mylić.
Myślę, że też trochę mogą ich sondaże trzymać razem, prawda? Znaczy, no, trzecia droga w tej chwili nie miałaby absolutnie żadnych szans na powtórkę wyniku z, sprzed, no, sprzed roku.
Tak.
Lewica pewnie by miała, dlatego że miała fatalny <laughs> wynik, ale to...
To by była powtórka, myślę.
Tak, to miałem, raczej nikt by nie był z tego zadowolony, więc paradoksalnie właśnie stu, myślę, że będziemy mieli coraz więcej starć i, i napięć, no bo zwłaszcza te mniejsze partie koalicyjne widzą, że nie zyskują jakoś szczególnie w sondażach na byciu w rządzie i to w ogóle jest taki leitmotiv, tak, no, że zazwyczaj dobre rzeczy spływają jako kapitał polityczny do premiera i do partii rządzącej, a złe odbijają się na, na, na mniejszych partiach. No więc tu będzie dużo szarpania.
Cho- choćby był to właśnie wizerunek Kutnika, nie?
No tak, tak. I będzie dużo szarpania, ale jednocześnie te sondaże będą sprawiały, że trochę nie będzie się opłacało ryzykować, że będą rozpisane no właśnie świeże wybory.
My też myślę, że, że my mówimy właśnie o tym, że to się trzęsie, bo jesteśmy przyzwyczajeni do zjednoczonej prawicy sklejonym kropelką. Nie wiem, czy mogę mówić nazwę, <laughs> ale y, <laughs> bardzo silnym klejem.
Tak, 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 spoko, luz.
Mhm. Klejem dwuskładnikowym.
Um, <laughs> myślę, że jesteśmy przyzwyczajeni do, do takiej koalicji i, i tak jak no już troszeczkę za często się powtarza, że my jesteśmy tutaj koalicją, która będzie się kłócić, no ale taka jest prawda, że bardzo często jest tak, że te, te partie mają jednak różne poglądy i one będą się kłócić, więc to, że będą się kłócić, nie oznacza, że się rozpadną.
<laughs>
To, to myślę, że tutaj porównanie do y, małżeństwa z kredytem jest, jest bardzo trafne.